Jadą na nartach bardzo szybko, wszędzie przez jezdnię, myślą płytko. W ręce komura, w głowie brawura. I tak się kończy pseudokultura. Co to za zagadka? Połamańców wpadka. Smutna i nieswoja, postarzała, pognieciona, na święta spóźniona. Ciężko powłóczy nogami, przewraca termometrami. Dziwny fryz, dziwna mina, oto nasza pani zima. Zero śniegu, biust też płaski. Na co czeka? Na oklaski? Ferie czas zabawy, wszędzie karnawały. Toast, szampan i samochód. Oddasz dzisiaj cały dochód. Ale z ciebie łata, czeka cię już tylko krata. Czy jesteś leworęczny? Czy dwuręczny? Czy jesteś pożyteczny? Czy jesteś niekonieczny? Czy może jesteś poręczny? Czy jesteś wdzięczny i serdeczny? Tak czy owak, bądź na ferie bezpieczny. Gdzie na ferie jechać? Oto jest pytanie. Wszędzie będzie drogo, wszędzie będzie marnie. Chcesz udane ferie? Jedź na peryferię.
Jeżeli masz problemy z poczuciem humoru lub cierpisz na złośliwą awersję do tańca, nie oglądaj tego teledysku. W każdym innym wypadku zapoznaj się ze słowem szacunek i skontaktuj się z dyrekcją lub lekarzem, gdyż taniec niewłaściwie odebrany może zagrażać twojemu życiu lub zdrowiu.
My wiemy jak użyć mowy ciała, wiemy jak poruszać tym, co mama wylatała. To jest tak, to jest to jest tak,
My wiemy jak, my wiemy jak. My wiemy jak.